Siemanko wszystkim na moim kanale i w dzisiejszym odcinku z względu, że polubiliście ciekawostki i chcecie, chcecie ciekawostki, no to wam po prostu to nagram, a później później to może poszukam jakiś yy, yy, jakiś inny filmik, może jakąś serię będę yy, kontynuował na yy, kanale, także cóż, zapraszam do oglądania. Mianowicie już bez cięcia. Dobra. Ciekawostka piłkarska to mm, o, formacja cztery cztery dwa. To najpopularniejsze ustawienie podczas gry. Bardzo ważną rolę odgrywają w nim środkowi pomocnicy, którzy muszą wspomagać obronę i atak. Jeden z nich włącza się do akcji ofensywnych, natomiast zadaniem drugiego jest zabezpieczenie środka pola gry. Pomocnicy skrzydłowi również muszą aktywnie uczestniczyć w grze. Zależnie od sytuacji zabezpieczać bocznych obrońców albo, albo przypuszczać atak. W ofensywnie pomocnicy skrzydłowi mają wspierać środkowych pomocników. Mhm. Dalsza część. W formacji cztery cztery dwa każdy z zawodników ma aktywnie uczestniczyć w grze, wspierać obronę oraz uczestniczyć w, uczestniczyć w ataku. Czyli w formacji cztery cztery dwa każdy ma, yy, każdy może atakować, się włączyć do ataku, także no, to byłoby na tyle w tym filmiku. No i, i tyle. O. Mm. Także cóż, jeżeli wam filmik się spodobał, no to zostawcie łapę w górę, subskrypcja i dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienie, żebyście nie pytaliście, kiedy kolejny filmik i, i tak dalej, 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 i tak dalej. No, także pozdrawiam wszystkich widzów, pozdrawiam Tomka, pozdrawiam jego brata i wszystkich widzów, którzy mnie oglądają, także no, to byłoby na tyle. Trzymajcie się ciepło, na razie.